Antarktyda jest zdecydowanie najbardziej tajemniczym kontynentem na Ziemi. Wciąż wiemy bardzo niewiele na temat tego miejsca z uwagi na to, że jest prawie całkowicie pokryte lodem. Kto wie, co czai się pod jego powierzchnią. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się kilku znaleziskom, jakie badacze odkryli właśnie na Antarktydzie. Niektóre z nich są dość przerażające. Zanim jednak zaczniemy, nie zapomnijcie włączyć powiadomień, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. W ten sposób będziecie na bieżąco z nowymi odcinkami. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Ogromne ukryte kratery. W dwa tysiące siedemnastym roku w głębokim lodzie Antarktydy powstała niespodziewanie ogromna dziura. Naukowcy do teraz nie wiedzą, co było tego powodem. Badacze bacznie obserwują lód i Antarktydę, ponieważ są w stanie wykazać, jak szybko postępuje globalne ocieplenie klimatu. Okazuje się, że jest obecnie bardzo źle pod tym kątem. Ta ogromna dziura wielkości sporego jeziora niespodziewanie otworzyła się dość daleko od miejsca, w którym lód styka się z oceanem. Naukowcy byli tym faktem wręcz przerażeni. Dziwne zachowanie dziury zwanej Polianną utrudnia zrozumienie tego, jak bardzo efekt cieplarniany wpływa na naszą planetę. Nie jest to pierwszy raz, kiedy w tym miejscu odnotowano podobny krater. Pierwsza obserwacja miała miejsce jeszcze w latach siedemdziesiątych. Krater ten zniknął na dziesięciolecia, a potem niespodziewanie powrócił. Najbardziej prawdopodobne przypuszczenie w tej chwili jest takie, że to cieplejsza, słona woda z głębi lodu przedostała się przez zimną warstwę słodkiej wody, która zwykle utrzymuje ją w izolacji. Spowodowało to ciepłą plamę, która stopiła lód i zrobiła ogromną dziurę. Jest to dość proste wytłumaczenie, ale nie wyjaśnia w pełni, dlaczego ta dziura zniknęła na czterdzieści lat, a potem sama wróciła. Pająki morskie. Pająki morskie to stawonogi, które żyją we wszystkich morzach na całym świecie. Należą do ponad tysiąca trzystu znanych gatunków, a długość ich nóg waha się od jednego milimetra do ponad siedemdziesięciu centymetrów.
Większość z nich żyje w płytkiej wodzie. Jednak Antarktyda i jej morza mogą niedługo stać się nowym domem dla tych stworzeń. Chociaż pająki morskie nie są w rzeczywistości ani pająkami, ani nawet pajęczakami, zwykle umieszcza się je w grupie celeratów, co zbliża je bardziej do prawdziwych pająków niż do innych dobrze znanych grup zwierząt, takich jak owady czy skorupiaki. Jednak dane genetyczne pokazują, że są one spokrewnione z innymi żyjącymi artropodami, więc jest to kwestia sporna. Większość gatunków tego zwierzęcia ma osiem nóg do poruszania się, ale niektóre z nich mają aż pięć lub sześć par. Zwierzęta te można spotkać w zasadzie na całym świecie, od Australii i Nowej Zelandii po wybrzeże Pacyfiku w U S A, Morze Śródziemne, Morze Karaibskie, a nawet bieguny północny i południowy. Góry lodowe w paski. Antarktyda charakteryzuje się jednym z najpiękniejszych widoków i najdziwniejszych zwierząt na świecie. Nie inaczej jest w przypadku tych pasiastych gór lodowych. Początkowo można pomyśleć, że te kolorowe paski zostały wykonane przez ludzi wykonujących jakiś artystyczny projekt. W rzeczywistości są one stworzone naturalnie, różnymi rodzajami wody zamarzającymi razem w tym samym miejscu. Na kolor góry lodowej ma również wpływ jej interakcja ze światłem. Większość tych ogromnych kawałków lodu jest zrobiona ze słodkiej wody. Biały kołnierz góry lodowej pochodzi z płatków śniegu i pęcherzyków powietrza, które są zamrożone w lodzie lodowca. Bąbelki i płatki śniegu odbijają światło, dzięki czemu powierzchnia góry lodowej wygląda na białą i czystą. O ich kolorze decyduje ilość materii organicznej w tych blokach lodu. Piękny, jadeitowy kolor góry lodowej pochodzi z alg i bogatej w żelazo wody morskiej, która zostaje uwięziona w środku zmarzliny. Góry w kształcie piramidy. W dwa tysiące szesnastym roku te zdjęcia Antarktydy z Google Earth, które wyglądały, jakby przedstawiały piramidy w lodowym krajobrazie, stały się niemałą sensacją w całym internecie.
Ze zdjęć wynikało, jakby były to trzy piramidy, każda z czterema bokami, dokładnie tak jak słynne piramidy w Egipcie. Czy te lodowe piramidy faktycznie mogły być zbudowane przez ludzi z dawnych czasów? Istnieje na to wiele teorii, skąd wzięły się te obiekty. Niektóre z bardziej kontrowersyjnych poglądów na temat tych piramid są takie, że są one pozostałościami cywilizacji Atlantydy, która kiedyś żyła na Antarktydzie, lub że zostały zbudowane przez kosmitów. Inni naukowcy sugerowali, że piramidy Antarktydy są zbudowane z naturalnej skały. Naukowcy sądzą, że piramidy mogą być w rzeczywistości szczytami górskimi zwanymi nanotuksami. Nanotuksy to wierzchołki gór wystające z lodu, które są wyższe niż otaczający je ląd. Bez względu na to, skąd pochodzą te śnieżne piramidy, fakt, że zostały znalezione, doprowadził do kolejnych pytań o to, czy ludzie żyli na Antarktydzie jeszcze w starożytności. Czy to możliwe, że faktycznie jakieś plemiona się tam osiedlały i miały podobne umiejętności i ambicje, co mieszkańcy starożytnego Egiptu? Wielkie tunele. Naukowcy odkryli te ogromne tunele znajdujące się pod grubymi warstwami lodu na Antarktydzie. Radary na samolotach i zdjęcia satelitarne pokazują, że grzbiety i dziury na powierzchni lodu były połączone z tunelami na dnie warstwy lodu. Aby dowiedzieć się dokładnie, jak te tunele pod lodem wyglądają, użyto sprzętu radarowego. Tunele mają dwieście pięćdziesiąt metrów wysokości, czyli mniej więcej tyle samo co wieża Eiffla. Grupa naukowców doszła do wniosku, że tunele zostały wydrążone przez wodę płynącą pod lodem nad lądem i do oceanu. Kolejną interesującą rzeczą, którą możemy poznać dzięki temu odkryciu, jest fakt, że woda przemieszczała się pod lodem w wąskich kanałach, łudząco przypominających rzeki. Przedtem naukowcy teoretyzowali, że stopiona woda przemieszczała się pod warstwami lodu i cienkimi, równymi warstwami. Czy to możliwe, że w całej Antarktydzie mamy do czynienia z wieloma rzekami, których nie widzimy, ponieważ są ukryte pod lodem?
Obecność U F O. Antarktyda jest jednym z najbardziej wyludnionych miejsc na Ziemi. Jest tam pusto i zimno. Jej sceneria wygląda, jakbyśmy znaleźli się nagle na zupełnie innej planecie. Wiele osób uważa, że gdyby U F O chciało wylądować na Ziemi bez wykrycia, wybrałoby właśnie to miejsce. Jak się okazuje, niektórzy twierdzą, że coś takiego już się wydarzyło. Patrząc na mapy satelitarne kontynentu, pewien badacz znalazł coś, co według niego było właśnie pozaziemskim statkiem kosmicznym. Wysłał on informację do eksperta U F O, który umieścił je w filmie i powiedział, że to topniejące polarne czapy lodowe sprawiły, że obiekt stał się widoczny. Podobno statek ten ma kształt metalowego dysku o średnicy osiemnastu metrów i wygląda, jakby był przez kogoś specjalnie zaprojektowany. Nie ma więc mowy tutaj o jakiejkolwiek naturalnej formacji. Badacz wskazuje też na przestrzeń pod obiektem i określa go jako cień U F O. Podobno szczyt całej konstrukcji wygląda też jak podwyższony krąg. Sceptycy z drugiej strony nie zgadzają się z tą teorią. Niektórzy twierdzą, że jest to po prostu niewielki zbiornik wodny. Jeżeli spojrzymy na obszar ten całościowo, to na zdjęciach satelitarnych widać obiekty podobnego koloru, które właśnie są takimi niewielkimi jeziorami. Sprawa ta do dzisiaj nie została rozstrzygnięta. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem.